Siemanko! Witam serdecznie. Siema Twitche, siema Lisa, dziękuję za Primika i witam YouTube oczywiście. I już sobie będziemy odpalać Batmana. Co tam mordeczki słychać u was? Ciekawego, co? Wracamy do Gotham. Mamy kolejny poziom. Dobra, co tu się działo? A, myśmy z Mr. Freezem się klepali. On dostał bombę na mordę i nie żyje. Znaczy żyje, ale bo my nie zabijamy. O! Chyba pierwszy raz w historii mamy poszarpaną kamizelkę. Znaczy kamizelkę. Pelerynkę. Dobrze. Antytermowizję tu mamy tą. Ja nie wiem, czy ja bym sobie jeszcze pancerz balistyczny rozwinął. Przejmij lekarstwo od Jokera. O, właśnie. Zinfiltruj hutę. Wyjdźmy... Ej, nie to chciałem. Chciałem się wrócić do Arkham. A, właśnie. A, dobra, pamiętam, co mieliśmy. Co to było?
Please, I'm on the roof of the old Gotham FM building. Someone's after me. I don't know who. He's gonna find me. I need help.
Dobra, mamy tu całkiem blisko.
I managed to track Nora down to somewhere in the...
A, dobra, czyli tu pójdziemy, tą Norę Freeze ogarnąć, zobaczymy.
Augmented reality.
Czyli najpierw idziemy tu, albo tutaj, bo tutaj coś było do zrobienia.
Can anyone... Tiger Command, this is AT5. I have visual on the church. Are there signs of life?
A, tu jest z tą ekipą medyczną, dobra.
Thermal scans reveal no movement. It's empty.
Czyli idziemy tu.
Good.
Da się to oznaczyć jakoś?
Tiger Command, this is...
Chyba nie bardzo. Dobra, wyjdźmy stąd. Gdzie tu jest wyjście? Tutaj, tutaj, okej. Ała. A, teraz mamy testowanie mroźnego wybuchu. Fajna zabawka. <clears throat> Nowa modyfikacja dostępna. A, tutaj. Okej. No wiesz, dla mnie granie na koszmarze spoko.
My God, our mystery caller was correct. It looks like Batman himself is exiting the building.
Is he really? Hello, Gotham, it's me. I'm afraid Miss Vale will soon be leaving the airwaves.
U.
We apologize for this interruption.
<laughs>
We've been hit. We're going down. Mayday! Mayday! Is anyone...
Shit happens. <clears throat> Nowy cel. Uratuj Vicky Vale. OMG, ale to jest główne zadanie. Jak mi wysrało tych zadań w ogóle tutaj. Wszystkiego nie będziemy robić, wiadomo. No dobra, uratujmy tą Vicky Vale, niech będzie.
Hello? Gotham? I don't know if you can hear me. My news copter has been shot down. We've crashed down somewhere in Arkham City. We need help. I am now stuck on part of the old Gotham freeway in what looks like a turf war between... <gasps> What the hell was that? Oh, God, there are snipers. They're all around my position. I can see what looks like inmates moving in on us. Ah, please, if anyone can hear me, send help.
Dobra, skończ już pierdolić.
This is Vicki Vale. I repeat, this is Vicki Vale. If you can hear this, help me!
This bitch is mine.
Jeśli chodzi o granie na koszmarze, dla mnie spoko.
Don't speak too soon. Joker will be pissed if you screw this up.
What are you talking about? No way am I gonna miss a shot at putting a bullet through that annoying reporter's face.
Natomiast nie ode mnie to zależy. Dobra, next.
It appears that the snipers covering my position from the southeast have gone. The roof of the Kirshen building has gone quiet. Either they've all left, or someone has taken them out.
I can't see her.
Look harder. Joker wants the reporter dead.
Yeah, okay, I'm trying. I just can't get a clear shot.
Just keep pointing your gun over where she was. She'll stick her pretty little head out sooner or later. And when she does, blow it off.
No dobij go. Bum. Pięknie. Ale no Mufas mówi, że lepiej zmienić, bo nie chce mu się co chwilę podnosić, no.
Gunfire has ceased from Dini Towers. I can no longer see the snipers on the roof of the apartment building. If anyone can hear this broadcast, send help, please.
<clears throat> Dobra, no już tam lecę do ciebie, złociutka. Nie sraj żarem. Tak, ją wziął, kurde. Zero, cześć maleńka, fajna dupeczka czy coś.
You should be safe here for now. Stay here and keep out of sight.
Any chance I could get an exclusive?
To niech chodzi po dachach.
Care to tell Gotham what's going on with your face?
No. Stay there and be quiet.
Now, that's no way to talk to the nice reporter, Lady Bats.
What do you want?
Who are you talking to?
Now, see what you've done. The poor woman's all confused. Hardly surprising, I suppose. I mean, she's just been in a terrible accident.
That you caused.
How dare you? I've never been so...
How dare.
Oh, what the hell. Yes, okay. <laughs> It was me. I just needed a little time to guarantee that Harley got back to me with my delicious cure. And if you're a good boy, I may even save a little for you. It's unlikely, I know, but I'm really your last hope now, aren't I?
Well, Gotham, it appears I'm safe. For now. I've just been rescued by Batman. He saved me from what felt like certain death at the hands of snipers, all working for the Joker. How did the Joker's crew get their hands on sniper rifles in a maximum security prison? That, Gotham, is a question I intend to put to Professor Strange if I ever get out of here. I have to say that I have been shocked at the conditions on the ground in this so-called prison facility.
Jaka rozpoczęta nowa misja poboczna, jak ja kurwa nawet jednej dobrze nie skończyłem?
Good news, Master Bruce. I believe we have identified the cure. Mr. Fox has manufactured enough to heal you and is working on a larger batch for the people of Gotham. The Batwing has been dispatched, and it should be within your vicinity shortly. I'm sure I don't need to remind you not to waste any time in taking it.
Okej. No to let's go.
Been weeks since I updated my status. How are people gonna know what I've...
No te zombie są po prostu bardziej tankowne na koszmarze, nie?
Oh yeah. I've been locked up in some freaky ass prison.
W sensie ciężej je ubić i więcej ich jest.
What? It just exploded? Nah, someone fired a rocket at it.
You know who was in it?
I think it was Vicky Vale, you know, the reporter.
Cool. Never liked the bitch.
<laughs>
Well,
Nie lubiłem tej zdziry, a myśmy ją uratowali. To kurwa nieźle. Czy ja na pewno mam iść tutaj? A, przejęcie lekarstwa. No dobrze.
Oh no! Where have they gone? Could it be that while you were out doing what you do, I, the Riddler, snuck in and took all those poor, stupid fools?
Kurwa.
Where have you taken them?
Questions, questions, Dark Knight.
Ej, to Gotham jest jebnięte.
It's not you who needs answers here, it's me.
Tu jeden przestępca robi pod górkę przez drugiego przestępcę normalnie.
You answer my riddles and I tell you where they are. You answer my riddles and they don't die.
Dobra.
So, shall we begin?
Widzu, musicie rozwiązać zagadki.
I'm an instrument whose music always comes from the heart.
Bell Tower, please careful.
What am I?
Czym jestem? Jestem muzyką, którego coś tam... Jestem instrumentem, którego muzyka zawsze płynie z serca. Czym jestem? Organami. To łatwe. W sensie organem, no.
Oh, I can't believe I've beaten you so soon. So soon. So soon.
Przytrzymaj X, żeby zrobić analizę środowiska.
Well done.
A, dobra, w ten sposób.
See, you can do it. Solve enough of my carefully constructed conundrums, and I'll tell you where the rest of my hostages are.
Się cieszę, że tu jestem, bo siedzę z gorączką 39 stopni. Mordo, co to jest 39 stopni?
The first is in the courtroom. I suggest you hurry.
Za moich czasów miałem kurwa 50 stopni i kawę robiłem sobie w żołądku.
He may have been sentenced already.
<clears throat> Serio, przylazłem tutaj po to, żeby się kurwa tu wracać, żeby iść dalej. A!
Don't get too comfortable, Dark Knight. All through Arkham City, deep, deep undercover, are people working to ensure that I am informed of what the other so-called super criminals are planning.
Nie zesraj się.
One of them is arranging a little welcoming committee for you outside.
<clears throat> Grypa mnie rozjebała. Bo latasz kurwa po jakichś nawiedzonych krajach, przynosisz jakieś kurwa, wpierdalasz nietoperze, przynosisz jakieś choróbska. Ej, a w ogóle słyszeliście, że w Afryce, nie wiem czy to jest potwierdzone czy nie, ale tak czytałem, taka informacja mi się wyświetliła, że w jakimś rejonie Afryki zaczynają umierać i chorować ludzie w takich dość grubych ilościach, dlatego, bo uwaga, jakiś gamoń opierdolił nietoperza, nie? Jakby ludzie nie uczą się na błędach chyba. Czy ty z taką temperaturą to byś się w kostnicy przewracał? Mordo,
See, I told you, Batman!
ja nie mam jednego narządu w organizmie i wciąż żyję.
Get it. You know. That's not important. Kill him! No problem.
Miałem żółtaczkę, wciąż żyję.
What's the bat doing here?
Za mało was tu jest. Czemu on się podświetla na zielono? No nie rozumiem.
What are you waiting? You chicken man or Batman?
Płotem i was nie widać. Ole mu zajebał.
You chicken? Batman! It's Batman!
A, dobra, nie muszę odbierać tego telefonu, to git. Morda. Dobra, to nie odbieram tego telefonu, bo on się nam krosuje. Ole, oje pierdolę. On się krosuje z zadaniem. Nie będę tego robił teraz. Idźmy tutaj, tak jak mieliśmy to wcześniej w planie. Ja sobie po prostu ten fragment wytnę do materiału na YouTube'a. Swoją drogą zapraszam na YouTube'a, mordeczki. Watch time, ważna sprawa. Jeśli nie chcecie nawet oglądać, bo siedzieliście na streamku, wiecie co się działo, puśćcie chociaż tak w tle gdzieś do kotleta, żeby se leciało i watch timing się będzie zgadzał. A jak stary będzie miał dobry watch time, to w przyszłości będziemy mogli fajniejsze rzeczy sobie ogarniać.
Believe the mayor let Strange talk him into this.
Co ty do mnie gadasz?
That's gotta be the craziest idea ever.
No dobra, jesteśmy w dobrym miejscu. Dobra, gdzie te kurwiszcza są? Tutaj na dole byli, nie? A po drugiej stronie był snajper chyba.
Rumor is Batman's sick, just like the Joker.
Ale on nam nie przeszkadzał.
Yeah, one of the guys saw him earlier and said his face looked like crap.
To jest ten gościu z...
Batman's? Do you think it's catching? Are we all gonna get it too?
Ale nim pierdolnął, ty. Bum, dwóch naraz. Połamane kości. Ale nie powiem, satysfakcjonująco się napierdala tych typków. Kurwa. Jak wyleciał. Wow! Wow, w ostatnim momencie zauważyłem, że podleciał.
Stop trying to get away. You can't run. I'll
Czekajcie, musimy wejść do budynku.
find you. I'm not. Please, I did what you said. I tried. I couldn't find any food. Well, you're gonna have to try harder, aren't you?
A nie będziemy go ratować.
How about I break a few bones to remind you what's waiting if you fail me again?
Poradzi sobie. Chyba. Na taki sposób nie w czasie przestępcy nie dostaną pomocy. Nie, no tam powiedzmy złamane żebra to jeszcze nie jest powód do śmierci. <laughs> Kurwa, ile tych ludków tam jest.
Two-Face wants us to look after him. Stop Batman from getting...
You spoke to Two-Face? Where is he?
That doesn't matter. All you need to know is he wants this chump looked after.
What did he do?
Who knows?
The boss knows. He'd have told you.
Well, he didn't. Look, there's no conspiracy. We're a team, right? We work together and we do what we're told. I guess.
Dobra, ten ma tą broń taką... No, skacz. Siema.
Ale podoba mi się, jak są te momenty, gdzie on go tam podrzuca na przykład i napierdala nim po ścianie albo coś. Ty kurwo, ty. Bang. O, przesłuchanko znowu, dobrze.
Tell me everything about the Riddler.
Jaką on ma mordę brzydką.
Just do what he says. I'll tell you everything.
Thank you.
No i proszę bardzo. Siema, mordo.
Batman!
Pomóc ci?
Please, over here!
A nie, pomogę ci. Nie, no dobra, pomogę ci.
I didn't want to do it, but he made me. He had my friend. He stuck a knife in his leg. It means it's all my fault, but he was gonna kill him.
Where is he?
He's insane. He told me to get everyone out of the church.
Where is he?
He said they'd all die if I didn't. I was scared. He kept blaming you.
You're safe now.
He told me to tell you something. He was very, very specific. It's just some numbers. 275325. I have no idea what they mean.
Zapamiętajcie to. 275 352.
They sound like a radio frequency.
Nie, 325. A, dobra. Myślałem, że trzeba to zapamiętać. 275 2 7. Jest.
At last. I suppose I should fulfill my side of the agreement. A riddle for a bat. Can you solve it?
Kolejna zagadka.
Did you figure out what the numbers mean?
Yes, it's just one of Riddler's games. He gave you something, right?
Yeah, it's just a box. I don't know what it does.
I'll figure it out. You should head back to the church. You'll be safer there.
Enigma. Czyli co? Kolejna zagadka do rozwiązania. Czyli dzisiaj będziemy się bawić z Riddlerem, jo? Wykorzystaj maszynę Enigmy do rozwiązania zagadki i znalezienia kolejnego zakładnika.
Riddle me this. If you know me, you'll want to share me. But if you share me, I'll be gone. What am I?
Ten, kto mnie zna, dzielić się mną chce. Lecz kiedy to zrobi, już nie będzie mnie.
This was the easy one. How are you going to save them if you can't?
A, sekret! Kurwa, faktycznie. Jestem debilem.
Well done, Dark Knight. You did it!
<laughs> To ma sens.
Like a child learning to walk for the first time, I feel I should reward this miracle and give you the location of the poor, soon-to-be-dead doctor who is desperately crying out for help.
Zakładnik człowieka za dobra, czyli wracamy się z powrotem, niech będzie.
Riddler's loose in Arkham City. He's taken the guards from the church hostage.
As I recall, he's been incarcerated since you led the police to his location from Arkham Island. What does he want?
Revenge. He's leaving me radio frequencies, and he gave me a device to decode his riddles. They lead to map references within Arkham City. I'll let you know how I get on.
Okej. Dobra, a czy można stąd wyjść normalnie? Chyba można, nie? Można. Nowa grafika koncepcyjna odblokowana. To chodźmy w takim razie do następnego miejsca, czyli dzisiejszy odcinek będzie rozwiązywaniem zagadek.
How did Bane get to be in Arkham City?
To ziomki dalej tam męczą tego typa? Czy on już nie żyje?
Help! Stop, please! Someone help me!
Więzień polityczny uratowany! Nie, telefonów żadnych nie odbieramy.
I thought he was gonna kill me. Thanks.
Nie ma problemu. O, przy okazji patrzcie, co znalazłem. Zajebiście.
Can't believe you saved me.
A czy ja mogę z tobą gadać w ogóle, czy coś? Nie. Po prostu zaliczyło mi questa. Dobra. Pokaż mi mapę. Tutaj. Zostaw to. Po co to podnosisz, gościu? Kto cię prosił? Ale, ojoj, oj, dobi!
Riddler. Talk.
Oh, crap. Okay, I just help him out.
Lol.
Thanks for your help.
O, ale mu z kolana na mordę. Nie, no dobra. Jak to nie było zabicie, to ja nie wiem. To już mózg zmiażdżony, kurwa. To już mózg zmiażdżony totalnie. Dobra, gdzie mam się? To jest ten budynek. Jak mam się dostać tutaj? Słyszałem kiedyś ciekawostkę, że w Batmanie jest pierogarnia polska. Co ty gadasz? Co ty gadasz? Ej, to by było zajebiste. W jego pokoju, tylko gdzie konkretnie? To jest jakby ten budynek, tylko bez wejścia, więc nie wiem, o co chodzi.
O, patrzcie. Coś znalazłem.
How does it feel, Wayne, to stand on the very stones that ran with your parents' blood? Do you feel sad, full of rage? Or does that outfit help bury your feelings, hiding your true self? Oh, you are a truly extraordinary specimen. I look forward to breaking you.
I will end in there it begin. Hugo Strange. Czy to jest ta alejka, w której zginęli starzy naszego głównego bohatera? Następny poziom. Nie da się tu, nigdzie się tu nie da wejść do żadnego mieszkania, żadnego budynku. Chyba w piździe będę miał te zagadki teraz, bo mnie to irytuje. Bo ja nie wiem, o co chodzi.
Good news, Master Bruce.
Dobra.
I believe we have identified.
Idziemy na punkt zrzutu. Dokładnie na wprost.
This way! He went this way! What?
No podskocz żeż tam do niego, ty.
Over here! I got him! He's over here!
Jaki on jest lewy czasami, to aż się w głowie nie mieści. To aż się w głowie nie mieści. Dobra, no to miejscówce jesteśmy dobrej. Teraz pytanie, jak tu wejść i co trzeba konkretnie zrobić, tak?
Good news, Master Bruce.
Zadaniem jest znajdź lekarstwo.
I believe we have identified the cure. Mr. Fox has manufactured enough to heal you and is working on a larger batch for the people of Gotham. The Batwing has been dispatched, and it should be within your vicinity shortly. I'm sure I don't need to remind you not to waste any time in taking it.
Okej. A, tutaj. Mamy to!
Jeb sobie w żyłę. Uch, mocny towar. Ojoj, mocny towar, kierownik. O Jezu, jaki mocny to, ale kurwa. Co jest znowu? W ogóle oglądałeś lub czytałeś te komiksy DC o zombie? Tak, oglądałem, no.
More tea, Batman.
Zajebiste.
Where am I? What's going on?
What a question. Shall I tell him? <laughs> Oh, he looks so confused. Maybe I should.
Tak, wiem.
Well, it's simple, really. I planted a teeny tiny little idea in your head. A sort of remote hypnotic suggestion. Very complicated stuff. I'm sure you wouldn't understand, but as you can see, it worked. You're mine now. You're mine, and there's nothing that Strange can do about it. Oh, are you not going to drink your tea?
Kapelusznik.
It's special tea, my special tea.
Króliczki. Ktoś wie, z jakiej bajki to pochodzi?
My specialty.
Go to hell, Jervis.
Simply put, I made you see what you wanted most.
Zajebiste były, ja obejrzałem.
Mm-hmm. What was it? Tell me. <laughs> Tell me. Oh, tell me.
Rodziców! Chciałem zobaczyć rodziców!
<laughs> So predictable, just like Alice. Never doing what I want without ludicrous amounts of psychoactive controls. Well, if that's what's necessary, it's a good job that you've already taken them.
Alicja, jo.
All we need now is a finishing touch. A special new hat. Just for you. You are my soldier now, Batman. You will do everything I say. You will do anything I want. You will obey me and me alone.
Jezu, co jest?
Oh, no, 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 no. This isn't right. You can't be doing this.
What the fuck? Co tu się odjebało?
Your mind belongs to me now.
Ześwirowałem, widzu! Ześwirowałem! Jestem, kurwa, jakimś poćpanym zającem.
Stop fighting.
Nie przestanę walczyć. Jestem Batman.
You can't fight it.
O ty kurwa.
Króliczki się mnożą. Jak króliczki. O.
You must be asleep before Alice gets here.
Mamy to. Jeb go. Normalnie. Bat królik, kurwa, bunny man. <laughs> The white man. Nie no, white knight. <laughs> White man. O, rozjebałem ich wszystkich? W śnie? Jo nie chciał, jo nie wiedział. To samo. Samo tak. Louis ma taką króliczą maskę. Jak Huntress. DBD. Ej, no i co? I co? Mam stąd wyjść? <laughs> Bo my jesteśmy w środku tego budynku tutaj, okej.